Witajcie, jest 2 lipiec, czyli trzeci dzień od wystąpienia choroby na Carolinie Cross, 6 rano. Zobaczmy, jak ona dzisiaj wygląda. No i znowu się podniosła. Całą butlę wody wypiła. A to co to za szkodnik? Może on larwy składa. Dobra, czyli jest ok rano. 6 rano. Wczoraj o 17 znowu wystąpił ten kryzys. Wycieku nie widać kolejnego jakiegoś. Czekamy zatem nadal. Pozdrawiam. Zgłupieć można. Wypiła butlę pożywki. Możliwe, że... Ale widzę teraz. Widzę teraz tak. To pokazywałam już. Natomiast tu kolejny liść. Oprysku na razie nie szykuję, bo trzeba zobaczyć, o co jej chodzi, tej Karolinie. Wiecie. I bo bardzo możliwe, że ona musi mieć właśnie bardzo dużo wody. Mokro, to znaczy tak wypija tą butlę. Przecież tak jak wypijała. O, jeszcze zajrzyjmy do melona z 12-kilowego owoca. W przyszłości temu nie daje, no ale jak już wykiełkowało, to trzeba będzie dbać. Jedno nasiono. Jeszcze drugiego nie widać. No nic. Na razie.
Zobaczmy jeszcze wielkość melona Emir. Tych owoców, które pokazywałam wcześniej. Drugi, 30, wtedy kiedy czerwca, wtedy kiedy odkryłam, że wycieka coś z Karoliny. I czy arbuzik Orangelo się powiększa? Raczej nie. Może nie. Na razie.